Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a przedwczoraj Pitchfork zrobił swoją listę stu najlepszych albumów lat dwudziestych tego wieku do tego momentu. Chciałem nagrać ten film, reakcję do tego już wczoraj, aczkolwiek zepsuła mi się kamerka, dlatego teraz po prostu nagrywam to kamerką z telefonu i potem jakoś to synchronizuję z filmikiem, ale już bardziej nie przedłużając, zaczynajmy. Pitchfork ogólnie słynie ze swoich tragicznych take'ów, szczególnie jeżeli chodzi o oceny albumów, czy to danie jakiejś oceny pięć Utopii od Travisa Scotta, następnie dając prawie osiem najnowszemu albumowi Ice Spice, który był tragiczny, czy to jakieś inne absurdy, ale zobaczmy, może ta lista nie będzie aż taka zła. Trzymam kciuki, że pojawi się tutaj Ants From Up There od Black Country New Road. Wiem, że nie ma na to jakiejś dużej szansy, ale kto wie. Okej. I już pierwsza rzecz, która wychodzi na plus, to Vampire Weekend Only God Was Above Us. Szczerze mówiąc, to jest bardzo dobry wybór, ja bym nawet dał go wyżej. Jest to jeden z moich ulubionych i według mnie najlepszych albumów tego roku. I szczerze mówiąc, jestem bardzo zadowolony, że go uwzględnili. Okej. Call Me If You Get Lost, Tyler the Creator. Co prawda uważam, że jego poprzednia płyta Igor była lepsza. Niemniej Call Me If You Get Lost jest niesamowicie solidnym projektem również. I to top sto jest na pewno zasłużone. Może dałbym troszeczkę wyżej, aczkolwiek i tak dobre miejsce. O Boże. Faktycznie pamiętam, coś było, że Pitchfork dał wysoką ocenę Great Chaos od Ken Carsona. Natomiast moim zdaniem ten album jest dosyć mocno średni. Wiem, że dużo osób się nim zachwyca, szczególnie fani Opium. Ja niemniej cały czas uważam, że jedyną dobrą osobą w labelu Opium jest playboicarti, a na pewno żaden z innych członków moim zdaniem nie wydał ani jednego dobrego albumu. Mimo że posiadali oni dobre single, czy to If Looks Could Kill, od Destroy Lonely i uważam, że na A Great Chaos jest również kilka fajnych piosenek, to całościowo album jest naprawdę średni, ma dużo miernych, słabych, a nawet tragicznych piosenek. Wyżej niż Vampire Weekend na sto procent nie. Uuu, Eternal Atake od Lil Uziego Verta. Szczerze mówiąc, trochę zapomniałem o tym albumie, bardzo dużo go słuchałem w dwa tysiące dwudziestym podczas kwarantanny i bardzo mi się podobał. Moim zdaniem jest to najlepszy projekt od Lil Uziego Verta, który wydał dotychczas. Wiem, że dużo osób może się z tym nie zgodzić, ale pamiętam, że jeszcze bardziej podobała mi się wersja Deluxe. Tam też było dużo fajnych piosenek, dużo fajnych featów przede wszystkim, ale podstawową wersję Eternal Atake również przyjmę. Jest to według mnie również najbardziej spójny projekt Lil Uziego Verta. Uuu, A Light for Attracting Attention od The Smile. Jest to według mnie naprawdę dobry wybór. Moim skromnym zdaniem album, który wypuścili w tym roku, jest jeszcze lepszy. Zresztą nagrałem nawet na moim kanale recenzję tego albumu. Dałem mu wysoką ocenę, bodajże osiem siedemdziesiąt pięć, coś w tym stylu na dziesięć, ale wydaje mi się, że ten album był również świetny i cieszę się, że go uwzględnili. A może The Wall of Eyes też zostanie uwzględnione w tym rankingu, tego nie wiem, zobaczymy. Taylor Swift Folklore. Na pewno Folklore i Red to najlepsze albumy od Taylor Swift, jakie kiedykolwiek wypuściła. Red jednak wyszło jeszcze w poprzedniej dekadzie, więc jeżeli mamy uwzględnić jakikolwiek album od Taylor Swift, to na pewno Folklore jest dobrym wyborem. Ja bym go w swoim top sto nie umieścił. Jeżeli miałby się w top sto znaleźć, to na pewno nie dałbym go na aż tak wysokim miejscu. Nie stawiałbym go powyżej Vampire Weekend, powyżej The Smile, czy to powyżej Tylera The Creatora. Niemniej nie jest to jakiś zły wybór. Tak jak mówiłem, dobry album, moim zdaniem top dwa od Taylor Swift. Potem mamy Chief Keefa.
Według mnie ten album jest spoko. Może gdyby robić ranking stu najlepszych albumów dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to na sześćdziesiątym trzecim miejscu by się mógł znaleźć, ale z racji tego, że jest to mieszanka już prawie pięciu lat, moim zdaniem nie powinien się znaleźć na pewno tak wysoko, a nawet w top sto, mimo że tak jak mówię, jest to ok album. Uwielbiam The Microphones. Nie uważam, że jest to jakiś ich najlepszy album albo jeden z lepszych, natomiast cały czas jest na wysokim poziomie. Na pewno uważam go za lepszego niż już wyżej wymienionego Chief Keefa. Też nie dałbym go aż tak wysoko, jakbym miał go uwzględnić w top sto, to raczej gdzieś w dolnej części tego rankingu. Uuu, Pray for Haiti od Mach-Hommy. Nigdy nie wiem, jak to się wymawia, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem. Jak nie, to proszę nie zjedźcie mnie w komentarzach. Albo zjedźcie. Moim zdaniem jest to bardzo dobry album. Na pewno jeden z moich ulubionych z dwudziestego pierwszego roku, ale tak jak już chyba w dwóch przypadkach dzisiaj uważam, że jego album z tego roku jest nawet jeszcze lepszy. Jeszcze bardziej dopracowany. Artysta ma już tutaj też więcej doświadczenia w tworzeniu muzyki, ale okej, bardzo dobry album, zasłużenie. I następnie mamy Blade'a, Crest. Okej, szczerze mówiąc nie jestem może aż największym fanem Blade'a na świecie. To może być raczej dziwne dla wielu, bo lubię muzykę w tym stylu. Niemniej uważam, że to jest jego najlepsza płyta. Uważam też, że Bladee jest na tyle oryginalnym i w miarę ważnym artystą w tych czasach, że powinien się znaleźć na takiej liście. I cieszy mnie, że akurat Pitchfork wybrał tą płytę w tym rankingu. Ponieważ tak jak mówiłem, moim zdaniem jest ona zdecydowanie najlepsza z całej jego kolekcji. Fossara od Bjork, mimo że naprawdę uwielbiam Bjork, to nie uważam, że ta płyta jest jedną z jej lepszych i z bardziej udanych. Jest to dużo jakościowej muzyki, dużo jakościowych piosenek, ale po prostu całościowo nie jest aż taka dobra, jest dosyć średnia i nie jest to tak, że Bjork już straciła swoją moc w tworzeniu muzyki, ponieważ jej singiel Oral razem z Rosalią w zeszłym roku uważam za jedną z lepszych piosenek dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zresztą dałem ją chyba na mojej liście, ale ten album moim zdaniem to nie był to. Na pewno nie powinien się znaleźć w top sto. Okej, Dua Lipa Future Nostalgia. Nie muszę się chyba jakoś wielce rozgadywać na temat tego albumu, ponieważ już mówiłem o nim, gdy oceniałem najczęściej streamowane albumy wszechczasów na Spotify'u i uważam, że jest to dobry album, ale w prawie top pięćdziesiąt albumów tej dekady na pewno nie. I to samo mam z Bad Bunnym. Tak jak już mówiłem w tym samym filmie, nie uważam w ogóle, że to jest jego najlepszy album. Jest on chyba jednym z bardziej streamowanych, jak nie najbardziej streamowanym albumem wszechczasów, ale uważam, że jest niesamowicie przereklamowany, więc w top sto na pewno nie powinien się znaleźć. Za to Dawn F M od The Weeknda już jak najbardziej. Ja co prawda preferuję After Hours, ale uważam, że Dawn F M jest jego drugim najlepszym projektem i ogólnie uważam, jeżeli chodzi o albumy całościowo, to ta dekada jest lepsza dla niego niż ta poprzednia, ale top pięćdziesiąt jeden moim zdaniem dosyć dobre miejsce. I wchodząc do top pięćdziesiąt mamy sto gecs, ten thousand gecs. Absolutnie nie spodziewałem się tego albumu wchodząc na tę listę, ale na pewno nie jestem zawiedziony. Sam dałem zresztą ten album w jakimś top dziesięć moich ulubionych albumów zeszłego roku. Jest on naprawdę fenomenalny. Produkcja na nim jest po prostu nie z tej ziemi. Fani co prawda czekali jakieś cztery lata na zaledwie dwudziestokilkuminutowy album, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o kwestię artystyczną, na pewno dla sto Gecs dobrze wyszło, że po, po wypuszczeniu ich pierwszego albumu, po tej największej fali na hyperpop, którą zresztą sami rozpoczęli, nie wrzucali dalej nowych albumów tylko po to, żeby się wybić i skorzystać z okazji, a dali sobie troszeczkę więcej czasu, żeby zrobić bardziej dopracowany i naprawdę świetny projekt. Top pięćdziesiąt moim zdaniem zasłużone. Phoebe Bridgers Punisher. Phoebe Bridgers Punisher, bardzo dobry album. Na razie ta lista, szczerze mówiąc, jest dosyć dobra. W sensie nie będę ukrywał, że z połowy albumów tutaj nie znam, więc troszeczkę ciężko ocenić mi całą listę. Natomiast do tego momentu, poza może paroma albumami, raczej zgadzam się ze wszystkim, co tutaj jest, więc możliwe, że pierwszy raz Pitchfork mnie nie zawiedzie, jeżeli chodzi o jakąś swoją listę albo ocenę, ale nie będę chwalił dnia przed zachodem słońca, zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Pamiętam, że poznałem go dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i potem bardzo żałowałem, że nie dałem go do swojej listy top piętnastu najlepszych albumów zeszłego roku, ale szczerze mówiąc było kilka takich albumów, które poznałem dopiero po zrobieniu tej listy i z czasem jednak tego żałuję, że nie mogłem ich umieścić na niej. mister Morale and the Big Steppers na dwudziestym ósmym miejscu. Bardzo się cieszę, że został ten album uwzględniony. Wydaje mi się, że jest to najbardziej niedoceniona płyta, jeżeli chodzi o Kendricka Lamara. Oczywiście nie jest ona lepsza niż To Pimp a Butterfly albo Good Kid, Mad City, natomiast moim zdaniem i tak jest fantastyczna. Porusza wiele, wiele ważnych problemów, ważnych tematów, których nie poruszał jeszcze żaden inny artysta wcześniej, albo był ten temat poruszany zbyt mało, żeby jakoś powszechnie o nim mówić. Wydaje mi się, że ten album jest po prostu fantastyczny. Jeżeli chodzi o warstwę muzyczną, również nie zawodzi. Jessie Ware, What's Your Pleasure, również bardzo dobry album. Dawno go nie słuchałem, z chęcią do niego wrócę. O Jezu. No to jest chyba na razie najgorszy wybór dzisiaj. Wyżej niż mister Morale and the Big Steppers. No to jest na pewno mocny statement. Nie uważam, że ten album jest zły. Uważam, że jest to album z dobrze zrobionymi bangerami, ale nic więcej. Na dwudziestym trzecim miejscu najlepszych albumów tej dekady nie powiedziałbym. Okej, to też jest dobry album. Jak widać na tyle dobry, że będąc zrobiony w dwa tysiące dziewiętnastym roku jest na siedemnastym miejscu najlepszych albumów tej dekady. Na pewno jest to dosyć ciekawy wybór, ale album sam w sobie był naprawdę dobry. Nie dałbym go może aż tak wysoko, w jakimś top pięćdziesiąt, ale troszeczkę niżej. W sensie, szczerze mówiąc, nie dałbym go w ogóle w moim rankingu najlepszych albumów tej dekady, bo to w ogóle nie jest ta dekada. Ale dobra, jedziemy dalej. Okej. Moim zdaniem jak najbardziej zasłużone miejsce, też dałem ten album w najlepszych projektach zeszłego roku. I szczerze mówiąc dziwię się, że Pitchfork nawet nie dał tego wyżej, bo jeżeli mówimy o najlepszych popowych, mainstreamowych albumach, a nawet szczerze mówiąc tylko popowych albumach, szczerze mówiąc od dwa tysiące dwudziestego roku ciężko mi jest znaleźć jeden album, który byłby w tym gatunku lepszy niż ten od Lany Del Rey. Niesamowicie dobry muzycznie, bardzo dojrzały tekstowo. Moim zdaniem jest to dobre miejsce. Uuu, tego to bym się nie spodziewał, ale jak najbardziej się z tym zgadzam. Maps Billy Woodsa? Nie żebym tutaj się jakoś specjalnie dziwił i mówił, że Billy Woods jest nieprawdopodobnie undergroundowym artystą, bo jak na ten rodzaj muzyki to robi dobre liczby. Natomiast nie spodziewałem się, że Pitchforkowi będzie się podobał bardziej taki eksperymentalny album, ponieważ wydaje mi się, że często takie bardziej niecodzienne albumy im się aż tak nie podobają, jak na przykład Scaring the Hoes, któremu dali tam chyba z siódemkę albo nawet niżej, siedem jeden dokładnie. No ja mu na przykład dałem dziesięć, ale to nie można porównywać tej kwalifikacji do oceniania muzyki. Okej, to jest również dobry album, nie dałbym aż tak wysoko ponad niektóre, które przed chwilą wymieniliśmy. Wydaje mi się, że Ilana i Billy Woods wydali lepsze projekty w tamtym roku. Rosalia, okej, szczerze mówiąc podobał mi się ten album. Był on też mocno popularny, więc nie dziwię się, że Pitchfork daje go w top dziesięć swoich albumów. Natomiast ja bym aż w top dziesięć go nie dał, ale też nie będę się jakoś super sprzeciwiał. No i co my tutaj mamy? Charli X C X z najnowszym albumem Brat. Tak jak już wspominałem, nie jest to co prawda mój ulubiony album od Charli X C X. Chyba jeszcze o tym nie wspominałem. Wspominałem to w filmie o moich winylach, który już nagrałem, ale jeszcze go nie wrzuciłem, więc nie wspominałem. Nie jest to według mnie najlepszy album od Charli X C X, ale na pewno i tak jest bardzo dobry. Ja osobiście wolę How I'm Feeling Now albo Self-Titled, czyli Charli. Niemniej ten album jest naprawdę bardzo, bardzo jakościowy. Też niesamowicie ważny dla Charli X C X, ponieważ po latach wydawania naprawdę dobrej muzyki w końcu przebiła się do takiego mainstreamu, gdzie przez praktycznie całe wakacje była na ustach każdej i może załatwić sobie feat z każdą artystką z topu. Ale tak, mówiąc czysto muzycznie, świetny album. Jeżeli chodzi o całą dekadę, aż tak wysoko bym go nie dał. Osobiście wyżej dałbym właśnie Lana Del Rey, ale nie jest to zły wybór. I wchodzimy do top pięć, gdzie mamy Renaissance od Beyoncé, który był bardzo dobrym albumem. Ale tak jak już mówiłem przy Did You Know There Is Tunnel Under Ocean, że nie ma według mnie popowego, lepszego albumu, jeżeli chodzi o tą dekadę. Może się mylę, teraz może mi coś wyleciało z głowy i jakiś jednak był. Natomiast Renaissance na pewno nim nie jest. Mimo że był bardzo dobry, na pewno nie dałbym go w swoim top dziesięć, jeżeli chodzi o całą dekadę.
Who believe in you and support you. I want to thank
W sensie, no, na razie pół dekady dopiero, no ale wiadomo, o co chodzi. S Z A S O S, szczerze mówiąc stawiam go praktycznie na tym samym poziomie co Renaissance od Beyoncé. Uważam, że jest bardzo dobry, taki w stylu siedem i pół, osiem na dziesięć. Natomiast top cztery, top pięć moim zdaniem za wysokie miejsce. I wchodzimy już na podium i ma- O wow, tu jestem szczerze mówiąc zdziwiony i uważam osobiście, że jest to fenomenalny album, ale potem jak czym bardziej szczytu szliśmy coraz bardziej mainstreamowymi albumami, to na pewno nie przewidziałbym, że Diamond Jubilee od Cindy Lee się tutaj znajdzie, ale jestem na pewno zadowolony. I też nie mówię, że to jest jakiś specjalny underground, ale na pewno nie jest to mocno znana płyta, szczególnie że nie ma jej na Spotify, jest bodajże tylko na SoundCloudzie, przez co też mało osób mogło o nim słyszeć, ale na pewno jest to dobry wybór. I zostały nam dwa mie... Co tu się wydarzyło? Whole Lotta Red od Playboi Cartiego na drugim miejscu. I nie będę ukrywał, że jest to według mnie świetny album. Sam go dałem bodajże jako miejsce honorowe w najlepszych albumach dwa tysiące dwudziestego roku, co też zresztą tutaj jest błędem w zapisie, ponieważ to wyszło pod koniec dwa tysiące dwudziestego, nie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Niemniej już bardziej w tamtym filmie wypowiadałem się na temat albumu Whole Lotta Red, ale tak w skrócie to uważam go za nieprawdopodobnie wpływowy album, bez którego muzyka nie brzmiałaby tak, jak brzmi teraz. I jest to po prostu bardzo dobrze zrobiony, rozrywkowy album z gatunku takiego mocniejszego rapu, wchodzącego już w hard rock. Wydaje mi się też, że to jest najlepsza płyta od Playboi Cartiego, jaką wypuścił. Wiem, że jednak większość osób preferuje Die Lit. I ja uważam jednak tak. Czy uważam jednak, że jest to drugi najlepszy album tej dekady? Absolutnie nie. Mimo że i tak wydaje mi się, że to właśnie ja jestem jednym z większych obrońców tego albumu już od praktycznie pierwszego dnia. To moim zdaniem drugie miejsce jest dużą przesadą. Jakbym ja robił taką listę, pewnie dałbym go gdzieś w top trzydzieści, ale coś w okolicach top dwadzieścia ileś. Drugie miejsce moim zdaniem aż za wysoko. Niemniej cieszy mnie fakt, że został on doceniony i jest na takim miejscu. Ale co może być, szczerze mówiąc, na pierwszym miejscu? To mnie zastanawia. Może The Strokes? The New Abnormal? W sumie to był świetny album i też był mocno popularny. Mm? Uuu, Fiona Apple. Okej. W sensie uważam, że Fiona Apple miała już na swoim koncie lepsze albumy. Czy to pod koniec lat dziewięćdziesiątych, czy to w latach dwutysięcznych. Ten album jest również bardzo dobry, ale na pierwsze miejsce całej dekady raczej bym go u siebie nie dał. Ale nie jest to jakiś zły wybór. Cieszy mnie, że na pierwsze miejsce nie została wybrana jakaś słaba płyta, która po prostu była popularna, tylko płyta, która właśnie mocno popularna nie była, a naprawdę dobra. Pitchfork, moim zdaniem, jeżeli chodzi o tą listę, to pierwszy raz zrobił coś naprawdę dobrego. Wiem, że dużo osób nie będzie się pewnie z tym zgadzać ze względu na Whole Lotta Red na drugim miejscu. Obstawiam, że jest to rzecz, za którą tą listę ludzie mocno skrytykują. Niemniej patrząc tak overallowo, moim zdaniem spoko lista. Wiem, że Pitchfork zrobił jeszcze dokładnie tą samą listę, tylko z najlepszymi piosenkami. Też jak będę miał czas, to niedługo nagram do tego reakcję, powiem moje zdanie na ten temat. Ale szczerze mówiąc, na pewno spodziewałem się czegoś dużo gorszego. Były tutaj może z trzy cztery płyty, z którymi absolutnie się nie zgadzam, ale szczerze mówiąc spodziewałem się, że będzie tutaj taka połowa listy. Na szczęście jednak tak się nie stało, więc jestem w miarę ukontentowany. Większość tych bardziej popularnych albumów nie była tutaj tylko dlatego, że jest popularna, ale też były to dobre albumy. A więc okej, to by było na tyle. Napiszcie w komentarzach, jak wy oceniacie tą listę i jakie są może według was najlepsze albumy tej dekady. A na ten moment ja już się z wami żegnam i cześć!